I się zastanawiam, na ile to wynika ze zmiany sytuacji społecznej, na ile ze zmiany mentalności,
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
na ile ze względu na działaczy, a na ile działacze zmienili się ze względu na społeczeństwo też, nie? Znaczy wiadomo, że w społeczeństwie rynkowym działasz inaczej, w społeczeństwie tam, nie wiem, kolektywistycznym działasz inaczej. To jest pytanie, co zadziałało? To trzeba by, wiesz, tak naprawdę bardzo głęboko pokopać. Są działacze, na przykład Jarema uważa, że tylko i wyłącznie, on podkreślił, że tylko protesty społeczne spowodowały zamknięcie Żarnowca, nie? Tacy goście jak na przykład Syryjczyk mówi, że było 100 przeciwwskazań Żarnowcowi, dlatego rekomendowałem go do zamknięcia, a do tego jeszcze protesty społeczne. A są tacy, którzy mówią, że w ogóle protesty społeczne nie grały roli, nie? To jest pytanie tak naprawdę, co wtedy zagrało rolę. Ale jest, gdyby to był tylko Żarnowiec, a nie kilka innych zdarzeń tego typu, i gdyby potem którekolwiek wyszło na taką skalę jak Żarnowiec czy Siechnice czy coś takiego, bezdyskusyjnie, że na przykład wiesz, że wygrałeś, a nie na przykład, że nie wiem, że może zgodzimy się, ale pod warunkiem i coś tam, wiesz, tyle zastrzeżeń jest, że tak naprawdę już sprawa się kompletnie rozmywa. To można by się zastanawiać. Natomiast zrobił się taki, znaczy oczywiście, że z Żarnowcem można mówić zawsze, że to Czarnobyl, ale właśnie mówię, że gdyby nie te Siechnice i tego typu zdarzenia, nie? Po prostu goście inaczej zupełnie to grali i być może jeszcze społeczeństwo było aktywne, bo być może jest też tak, że z obu stron nastąpiła dezercja, nie? To trudno ustalić, kto był winny, kto pierwszy nie przyszedł na akcję, albo kto pierwszy kogo olał, nie? Czy, nie wiem, alternatywiści społeczeństwo, czy społeczeństwo alternatywistów, nie? Ale jak w Rzeszowie była taka akcja...
Ja powiem, że przepraszam, że wspominam przy różnych sytuacjach do dzisiaj taką opowieść, jaką przeczytałem twojego autorstwa w Mać Wariatce.
Aha.
Kiedyś opisywałeś, że była jakaś pikieta w Gdańsku chyba, tylko organizatorzy nie przyszli i alternatywka przyszła, nie było organizatorów, więc się rozeszła. Nie zrobili tej pikiety.
To w tym, z kolei inny przykład jest Rzeszów, jak wspominał, jak oni robili akcję przeciwko religii w szkole, czy coś takiego, no w Rzeszowie to wiadomo, gdzie to jest, mało po ryju nie dostali, nie? Gdyby zrobili akcję tam, nie wiem, o kiełbasę na przykład, o niskie płace, o rozwiązanie PGR-ów, by zyskali kompletne zrozumienie, nie? Jest pytanie, z której strony doszło do zawalenia sytuacji. Czy na przykład no, pierwsi ludzie przestali przychodzić na akcję, więc ci zaczęli grać własne klimaty, czy ci zaczęli grać własne klimaty, więc ludzi przestało to interesować. To jest pytanie typu, wiesz, jajko czy kura, nie? Jest faktem, że tak się stało, nie? I teraz na przykład no, bez tej Fukushimy byłoby naprawdę trudno zaktywizować, w dodatku, no dobrze wiemy, co mówią badania opinii, znaczy sytuacji społecznej w Polsce, to znaczy, że na przykład najmniejsze zorganizowanie, najmniejsze zaufanie do sąsiadów, do nieznajomych i tak dalej, najmniejsza ilość przyjaciół, kolegów, kogokolwiek, nie?
I to jest pytanie, czy w ogóle udałoby się wystartować z taką akcją. Być może nie, nie?
To jak wyciągnąć ludzi na ulicę w takim razie?
Już nie ma recepcji.
Słuchaj.
No, robimy akcję 26 kwietnia właśnie w Łodzi, kurczę.
Nie, nie, nie. Ja nie wiem, czy...
Przemarsz tą ulicą będzie
Okej, ja ci powiem tak, ja nie wiem, znaczy jak patrzę na Gdańsk, to nie chce mi się iść na to, idę z poczuciem obowiązku, nie? Ale męczę się psychicznie, po prostu to jest makabra. Nie wiem, jak jest u was, ale tak naprawdę jest pytanie najpierw, jak zorganizować środowisko, żeby było na przykład na tyle sprawne, że jak idzie manifestacja, to słychać, że oni skanują jakieś hasła, nie? My robiliśmy takie jajcarskie eksperymenty typu na przykład ja z Boguszem zakrzyczeliśmy 60-osobową manifestację. Na przykład dla mnie dramatem jest samba. Oni u nas w Gdańsku, my jesteśmy z Izą załamani, jak widzimy sambę. Na każdą akcję o cokolwiek, na przykład nawet o listonoszy wyrzuconych z pracy, <laughs> przychodziła samba, nie? No oczywiście co robi samba? Samba robi taki hałas, że no ludzie czują się niepotrzebni, nie? Sambie nie wytłumaczysz tego, oni nie mają poczucia tego.
Czujesz się jak w kondukcie pogrzebowym.
Tak.
Idziesz jak na jakimś pogrzebie.
Tak, tak. No zresztą na nich tu są zdjęcia nowe.
Nie można pokrzyczeć, nic nie można.
O, to jest akurat z tego, no z Wrzeszcza, jak oni weszli na ten daszek. Natomiast są zdjęcia czasami z tego, z nowej akcji. Tam po prostu momentami nie widać, że to jest demonstracja, dlatego że ludzie tego nie czuli, bo no czuli się wyobcowani, nie? Co zrobić? Najpierw trzeba zgrać ekipę, która naprawdę będzie wiedziała, czego chce. Raz, będzie zgrana na tyle, żeby, wiesz, robić to z determinacją. I na koniec rozpocząć kampanię ostrą. To znaczy nie chodzi mi o wymiar tego, a o konsekwencje. Belfer uważa i paru innych osób, że najważniejszą zaletą kampanii antyżarnowieckiej była konsekwencja. O co chodzi? Ci, co zaczęli, chyba ani jeden do końca nie dojechał. Bo nawet ja tam o niektórych rzeczach tych już belfrowych końcowych nie słyszałem. Belfer nie był na początku. Oznacza to, że ani jedna osoba nie brała udziału w całej akcji. Ale mimo to było coś takiego, że kolejne, wiesz, ekipy wchodzące, zmieniające się i tak dalej, przekazywały sobie akcję. Akcja nigdy nie została przerwana, jeśli tak można powiedzieć. Nigdy nie została odpuszczona, zawieszona czy coś takiego. Gdyby udało się zebrać taką ekipę, która jest w stanie pociągnąć na przykład demonstrację co tydzień przez pół roku, rok, jesteś w stanie przebić się medialnie na tyle, że nawet najbardziej niechętne media cię zauważą. No to jest zresztą to, co wtedy było. Solidarność nas zauważyła bodajże pod koniec kwietnia, komuchy kwiecień, maj. A było w lutym się zaczęła akcja, nie?
Ale nie mogli nie zauważyć, no bo jeżeli widzisz coś co tydzień to samo, to możesz udawać, wiesz, największego ślepca i tak musisz w końcu przyznać, że coś takiego ma miejsce, nie? Natomiast w tej chwili bardzo często jest tak, że wiesz, jest akcja bardzo fajna, potem a to teraz zróbmy akcję antyfutrzarską, a to teraz zróbmy akcję jakąś taką i zajmujesz się wszystkim jednocześnie, nie? I nie chodzi o to, czy te tematy są ważne, nieważne i tak dalej. Chodzi o to, że jeżeli nie pójdziesz konsekwentnie, a jeszcze nie sądzę, żeby, nie wiem, no te nazwijmy lobby antyatomowe dorosło do sytuacji, kiedy byłoby w stanie pociągnąć konsekwentną akcję permanentną, nie? Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, jest to możliwe, bo ja pamiętam na przykład, i to z nowych czasów, to zaznaczam, to jest bardzo ważne, być może trzeba było teraz, bo od razu po Fukushimie tak zacząć. Było coś takiego, że robiliśmy przeciwko wojnie w Iraku, nie? Dymy co tydzień, czy tam, tak, chyba co tydzień. Na każdą kolejną akcję przychodziło więcej osób. Niektóre osoby przychodziły zapewne dlatego, że ktoś im na przykład na podwórku, czy w pracy, czy w, nie wiem, w pubie powiedział: stary, fajna zadyma była, nie? Ludzie często, głupi przykład podam, ale był u nas pożar spichrza takiego po drugiej stronie Motławy. Ludzie zjeżdżali się sobie z całego Gdańska. Ja tam słuchałem, jak gość nadaje przez telefon: stary, pieprz tą dyskotekę, przyjedź, pożar jest. Nie? Ludzie często tak działają. Potem często z tych ludzi wyrastają poważni, bardzo poważni działacze, nie? Jak gość wejdzie bardziej w temat i tak dalej. Ale nie ma możliwości na przykład, no co robi, wyjdziecie na ulicę, co ci ludzie potem mogą zrobić? Jeżeli akcja jest na przykład co tydzień, mogą przyjść za tydzień. Jak przyjdą za 2, 3, 5 tygodni, akcja antyżarnowiecka jak była, na drugiej bodajże akcji nie przyszedł ani jeden z organizatorów tych, czyli VIP-u, nie? Znaczy przyszedłem ja z moim bratem i Tryniem, przyszli Barmińscy, którzy wydrukowali sobie dane z polityki Rakowskiego. Przedrukowali, ile zamiast Żarnowca szpitali, szkół czy czegoś można by było zbudować, nie? I wyobraź sobie no, sytuację absurdalną. Organizatorzy nie przychodzą już na drugą akcję, zapowiedzieli, że będą co tydzień robić akcję ekstra, nie? Nie ma problemu, ludzie sami pociągnęli. Na koniec tutaj, jak będą takie zdjęcia, jest na przykład Ruch Społeczeństwa Zaangażowanego, FMW Armii i tak dalej. Zwróć uwagę charakterystyczną, poza tam jednym czy dwoma zdjęciami nie ma szmaty RSA. VIP-u prawie nigdzie nie ma. Mówię o tej z długiej, z demonstracji na długiej. Po prostu organizatorzy zniknęli, to nie miało najmniejszego znaczenia. Ludzie utożsamili się, to była ich akcja i oni mieli w nosie, czy są organizatorzy, czy nie. I byli tacy goście, teraz być może, no właśnie to, że to teraz będzie ta rocznica.
Działając za plecami organizatorów w Gdańsku, którzy pewnie nigdy by się nie zdobyli na to ze względu na fakt, że tamci goście w ich oczach są faszystami. Zaprosiłem takich ludzi dziwnych jak czy sam, czy poprzez ludzi, których tam poprosiłem, żeby, wiesz, pobiegali wokół tego. Gość ściągać chce znaczy Zbigniewa Stefańskiego ze stoczni, z Solidarności Stoczniowej. Facet, który brał udział wówczas w głodówce, nie? Antyczarnowieckiej. Być może ściągnie stoczniowców. Jest dym, znaczy wewnątrz Solidarności jest dym, czy poprzeć, czy nie, bo są różne opcje. Jedni są za, drudzy przeciw, nie? Więc nie wiadomo, czy to będzie oficjalny udział ich, czy oni przyjdą fizycznie po prostu, nie? No ale chcę ściągnąć stoczniowców. Ja próbuję ściągnąć Franciszkanów.
Może już 2 godziny już gadasz, to może już kończmy to.
Dobrze. <laughs>
Ja jeszcze może właśnie chciałem się wypowiedzieć na temat samby, bo...
Czy jest jakaś szansa na to, żeby ludziom dać zaistnieć?
Tak, właśnie, bo ja mam trochę inne doświadczenia na temat samby, bo
No ja nie wiem, jak tutaj jest, ale...
ja znam sambę z zagranicy może, w polskiej samby nie znam, ale w Londynie no, samba bardzo mi się podobała i tam chodziłem na demonstracje, gdzie było po prostu kilkadziesiąt tysięcy osób i samba była takim czynnikiem, gdzie ludzie się po prostu bawili, gdzie ludzie podrygiwali ten takt i po prostu ona, było wiadomo po prostu, o co chodzi, bo ludzie mieli po prostu tysiące transparentów i po prostu wszelakie inne rekwizyty, a samba była takim właśnie momentem czy miejscem, gdzie ludzie po prostu mogli się bawić tak naprawdę, czy jakiś po prostu poczuć bluesa, nie?
A. Nie, tylko że problem polega przy kilkudziesięciu tysiącach osób. Przy kilkudziesięciu tysiącach osób rzeczywiście jest to możliwe, natomiast jeżeli samba stanowi połowę manifestacji, to ta pozostała połowa manifestacji, na przykład te dwie babcie fanki telewizji Trwam, nie ma...
Chyba nie lecą te zdjęcia, wiesz, te kolorowe, nowe, chyba nie widziałam.
Nie, były. Babcie z telewizji Trwam, które przyłączyły się spontanicznie, one nie były wśród organizatorów, one po prostu przyszły na akcję, nie wiem skąd się dowiedziały, czy z plakatów, czy skąd. Dostały do ręki te, no, sandwicze, czy transparenty, czy coś tam i nie wiedziały potem, zresztą pytały nas potem, komu to oddać, nie? To też zabawna sytuacja. No bo organizatorzy nie zadbali, żeby pozbierać. Ale po prostu się okazało, że przyszli tego typu ludzie i jest taki moment, że znaczy trzeba dać tym ludziom możliwość zaistnienia. W dużym stopniu, kiedy masz do czynienia z działaczami rozrywkowymi, nazwijmy to, nie masz takiej przestrzeni, bo ich interesuje, czy oni się wyżyli, nie? Nie dbają o publikę, czy publika się poczuła dobrze, się wyżyła, nie wiem, zaistniała, czy wiesz, wywalczyła o sprawie mało kto myśli, nie? W ogóle już dalej, nie? Oczywiście jest to słuszne, oni by chcieli, żeby wygrało i tak dalej, ale nie myślą, jak to zrobić, żeby wygrało, albo nawet jak to zrobić, żeby ludzie byli zainteresowani Tą kwestią, czy coś takiego, albo na przykład, żeby porozmawiać z tymi ludźmi. Ci ludzie, no mówię, zostali zostawieni niejako na lodzie przez organizatorów, którzy sobie w większości poszli w diabły, nie? I my musieliśmy, akurat ponieważ byliśmy tam i my, i Strauss tam z dziećmi i tak dalej, no to grzebaliśmy się bardziej powoli, więc oni ludzie do nas podchodzili i pytali o takie rzeczy. Często takie rzeczy są, natomiast w momencie, kiedy stworzysz ludziom przestrzeń, do której oni mogą podejść, z różnych powodów ci przyjdą. Niektórzy dlatego, że są przekonani, niektórzy dlatego, że mają chorobę sierocą. Ja nie wnikam w to, dlaczego ludzie przychodzą, bo gdyby w to zacząć wnikać, no to można zacząć, wiesz, dziwne rzeczy wysnuwać, nie? Okaże się, Urban ci powie, że dostajesz $52 dziennie. Ja żałowałem, że nie mogliśmy w stanie wojennym wytoczyć mu procesu o to, o zwrot tych pieniędzy, które przechwycił, bo ja ich nie dostałem, nie? Więc skoro on wie, że były, no to musiał jakoś je przechachmęcić, nie? To ja proszę o zwrot. Ja bym chciał dostać te $52 dziennie, bardzo chętnie, nie? Nie dostałem ich nigdy. I to jest właśnie ten problem. Znaczy co organizatorzy oferują ludziom, którzy chcieliby się przyłączyć? Czy ci ludzie mają na przykład gdzie przyjść, z kim porozmawiać i tak dalej, czy po prostu oni muszą śledzić pilnie tej wielkości plakat, który może się pojawi albo nie pojawi na ich dzielnicy przez przypadek, bo na przykład kolega, to bardzo mnie rozbawiło, jak nasi dyskutowali na liście przez kilka dni o lepieniu plakatów, bo nie mogli się zebrać, wiesz.
Tosia jest śpiąca, wiesz?
Tak. I zaraz pójdziemy.
Musimy iść do domu.
Najśmieszniejsze było na przykład, że gość mówi, że oblepiłem to, to i to, ale tutaj nie lepiłem, bo kibice szli, nie? Z meczu. No i jak ci ludzie na przykład akurat przechodzą tamtędy, gdzie ci kibice też czasami chodzą, nie przeczytają tego plakatu, oni już na następną akcję nie przyjdą i wiesz, nie będziesz miał zaangażowania społecznego. Dlaczego nie ma? No bo po prostu oni nie mają nawet gdzie się zgłosić. Czy ktoś myślał o tym, żeby na przykład po akcji zrobić, nie wiem, zaprosić ludzi na piknik? To jest pytanie.
No, my pomyśleliśmy akurat w Łodzi.
No nie, jeżeli jest taka sytuacja, to jest dobry pomysł, dlatego że ci ludzie często, ja pamiętam zupełnie z innej bajki powiem przykład. Byli emeryci, w większości emeryci przyszli na taką akcję. Goście, oddział 13 grudnia późniejszy, mieli skład. Goście, którzy bawili się w terroryzm w pewnym momencie, manipulowani byli przez bezpiekę prawdopodobnie, czy późniejszy UOP. I wyobraźcie sobie numer nie do wyjęcia, bo przychodzą ludzie, no i oczywiście organizatorzy nie byli tym zainteresowani, bo sobie gadają jakieś emeryci i tak dalej, wiesz, machnęli na nich ręką, no bo co to kogo obchodzi, takie, wiesz, rozmawianie z emerytami czy coś takiego. A wyobraźcie sobie, co się stało. Przyszli goście, niektórzy dlatego, że obok było ich spotkanie panameryckie, niektórzy dlatego, że zobaczyli, jak na przykład Solidarność chodziła i zrywała nasze plakaty.
A niektórzy przez przypadek. Przyszło około 50 osób, było 15 organizatorów, z tego w trakcie rozmowy udział wzięło i to dosyć bierny dwie osoby, ja i Gwiazda. Andrzej. Goście, zaczęła się rozmowa, po pewnym czasie goście sami nakręcali się skrajnie anarchistycznymi hasłami typu, wiesz, tam władza precz, rozpieprzyć rząd i tak dalej. Sami ze sobą, a ja z Gwiazdą robiliśmy tylko jedno, to była nasza jedyna forma aktywności. Macie rację, macie rację, nie, nic więcej. I wiesz, wyobraź sobie tak luksusową sytuację i nikt tego nie wykorzystał. No bo tych gości nudziło, oni w końcu machnęli w ogóle ręką nawet na skłot i zaczęli bawić się w podkładanie bomb, oczywiście kompletnie nieudaczne, nie? To znaczy tam rzucili w DOKP, w locie jakieś gazy i tam, no, a absurdalnie bzdurna robota, w dodatku manipulowana prawdopodobnie przez policję polityczną. Ale chodzi o coś takiego, że to jest wymiar czysto techniczny. Czy się ktoś zajmuje tymi ludźmi, nie? Ja już pomijam to, że wiesz, jak chcesz zdobyć zaangażowanie społeczne, jeżeli nie tworzysz społeczeństwa, nie? Czy istnieje społeczeństwo? Czy to jest coś takiego jak społeczeństwo? Co to jest społeczeństwo? Społeczeństwo są to zorganizowane grupy ludzi. A to zatomizowany nam, nie wiem, publika chodząca po ulicy to nie jest społeczeństwo. Czy ktoś organizuje społeczeństwo? No musisz zorganizować społeczeństwo. Jak nie zorganizujesz społeczeństwa, to nie ma opinii publicznej na przykład. Dlaczego nie ma? No zobacz, to jest zresztą rewelacyjny przykład. Przeciwko wojnie w Iraku i przeciwko właśnie energii atomowej i tak dalej, często wypowiada się na przykład 2/3 społeczeństwa, nie? Jak tam robią badania opinii publicznej. No a rząd jest odwrotnie i sobie wysyła wojsko do Iraku. Dlaczego? Dlatego, że opinia publiczna nie ma przekładu na jakiekolwiek zdarzenie, nie? Co rząd obchodzi, że w sądzie 86% jest przeciw? Chyba że się zbliżają wybory i jest temat dostatecznie nagłośniony, to wtedy, wiesz, zacznie się o nim mówić, nie? Ale bez tego nie, no bo po co? A nie ma zorganizowanej opinii publicznej. W tym kraju nie istnieje coś takiego. Gdyby istniała, to po tych aferach, wiesz, jak chociażby z koleją, ten minister powinien natychmiast...
Ja się już pakuję.
Dobra. <laughs> Ten minister natychmiast powinien zostać, wiesz, zdjęty, nie? Na Zachodzie zdarzają się takie rzeczy, że ktoś się raczy podać do dymisji, nie? U nas trwa dyskusja, po wielkiej dyskusji i nagonce mediów, no dobra, to zdejmiemy wiceministra do spraw infrastruktury, coś tam, coś tam, bo go akurat nie lubię osobiście poza tym wszystkim, nie? Ale nie powiem o tym jeszcze. Nie, ale tego typu rzeczy. U nas nie ma zorganizowanej opinii publicznej. Nie ma zorganizowanego społeczeństwa. NGO-sy to są głównie firmy do koszenia kasy, nie? O których nikt w działaniu nie wie. To są organizacje pięcioosobowe, o których wie jeszcze w mieście 34 inne osoby, nie? I koniec.
A masz takich setki organizacji czy coś takiego. Natomiast organizacji wchodzących i organizujących społeczeństwo na co dzień są pojedyncze przypadki. Przecież dlatego Owsiak tak popularny jest z bardzo błahego powodu, bo on jako jedyny daje ludziom możliwość wejścia w to, nie? Poczucia się, że są potrzebni, czy coś w tym rodzaju, nie? A większość firm nie potrafi w to wejść. No a jeżeli takiego czegoś nie zrobisz, a to jest czysto techniczna sprawa, nie?
A ile mam kierownik dodatkowo? 3 do 6.
No to jak możesz liczyć na to, że... Znaczy to nie jest kwestia przekazu, właśnie podkreślam, że to nie jest często kwestia przekazu. Akurat do Fukushimy może za energetyką jądrową było więcej osób, nie? Bo tam były tam, wiesz, te sondy, takie słupki chodziły w górę, w dół, nie?
No około 50% tak jakby.
Tam jest jakiś zawody,
Tak, i nagle rypło. Nagle rypło, bo robili sondę tuż po Fukushimie i okazało się, że nagle większość jest przeciw, nie? Ale w innych sprawach, tak jak Irak i tak dalej, było bezdyskusyjnie byli przeciw i co z tego, nie? Jak nie masz wyrazu opinii publicznej żadnego, no to możesz ich nie brać pod uwagę. No i na tym problem polega. Jeżeli potrafimy przełamać tą barierę, czyli zorganizować opinię publiczną, to wtedy jest szansa na wygranie każdej sprawy, nie tylko tej. Także spraw dużo bardziej trudnych, nie? Czy dużo bardziej bijących we władzę. Bo tak naprawdę tutaj ja nie wiem. Ja się zastanawiam, dlaczego PO w to weszło, nie? Odpowiedź jest chyba dosyć prosta, to znaczy to jest bardzo silnie związane z Francuzami. Na przykład w Gdańsku, SOR Neptun Gdańsk, firma francuska organizowała dziesięciolecie prezydenta miasta, nie? Który jest z PO, tego Adamowicza, chciałem powiedzieć Pedałowicza, ale to... Co byłoby aluzją zarówno do tego, że żeruje na kampanii rowerowej, którą kiedyś negował, bo nie chcieli dać kasy, bo goście dostali największy grant w historii Polski na ekologię. $1 000 000 od ONZ-u. Jak zareagowały władze? A spieprzajcie, musimy dać drugi, nie chcemy, nie? A potem, a nie można tego przeznaczyć na jakiś most? Jakieś takie pomysły, albo że na czterorzędówę zrobimy, przy której będzie wąska ścieżka ekologiczna, a tutaj autostrada, nie? No i tam goście kombinowali w ten sposób, a teraz pokazują z dumą, że to jest ich rzecz, ale pamiętam, jak robili zdjęcie tych rowerzystów na Długiej, ja stanąłem tak sobie obok gościa, a gość zaczął, wiesz, zwiewać, że bał się, że nie wiem, torbę mu dam albo co. Natomiast w każdym bądź razie, że goście stawiają na Francuzów, nie wiem czemu, nie? Prawdopodobnie współpracują z nimi. Dobrze, to zaraz idziemy. Tosia, jesteś gotowa iść do domu? Nie. 2 do 1, demokracja.
<laughs> Bezpośrednio. Nie, i po prostu i tu jest bardzo poważny problem, dlaczego oni w to wchodzą, nie? Też jest, warto by prześledzić na przykład, wiesz, być może nie jest ładnie grać ad personam, a być może warto by zagrać ad personam. W wypadku lobby atomowego wyciąganie na przykład, że goście, no kiełbasa na przykład teraz w Newsweeku gość podał, że gość po studiach na Politechnice trafił do Żarnowca i tak dalej. Potem oczywiście wypadł z obiegu. No jak gość ma nie być całym życiem zaangażowany w to? To jest po prostu, wiesz, gość stracił szansę na karierę, nie? Dorwał się do koryta i nagle go wykopali, koryto rozbili, nie? Jak gość ma nie pójść w takie rzeczy, nie? Są tacy goście w lobby atomowym, gdzie z góry możesz ich odstrzelić, bo po prostu powiesz, że ten gość nie powie słowa prawdy, bo on po prostu życiem całym swoim jest zaangażowany w drugą stronę, konkretnie kapustą, nie? Jesteś w stanie to udowodnić na przykład. Druga sprawa, na przykład zastanowić się, dlaczego rząd w to gra. Rząd prawdopodobnie dwie rzeczy robi. Jedna to oczywiście pracują dla Francuzów, druga to chcą załatwić tą sprawę z tymi, no,
Z emisjami?
kwotami, nie, wiesz, tam są to, tak, CO2, tak.
CO.
Tanim kosztem chcą to zrobić, nie, no bo nie chce im się bawić właśnie energię słoneczną i inne takie rzeczy, tylko pójść na łatwiznę, zrobić tą jedną elektrownię i będzie fajnie, nie?
Ale chcą się też już inwestować w gaz łupkowy, który jest bardziej emisjogenny, jeżeli chodzi o ten, no właśnie.
Gaz łupkowy jest dramatem egzystencjalnym. Chryl mi pisał z Ameryki, że te firmy dlatego inwestują w Polsce, bo zostały wypierdolone finansowo, to znaczy skazane zostały na takie potężne wyroki w Ameryce, że one są zbankrutowane, jeżeli w Polsce nie wystartują, nie? To jest zresztą jak z koncernami tytoniowymi, nie? Dokładnie ten sam numer, że po prostu kraje typu powiedzmy drugiego lub trzeciego świata, zależnie od oceny, są jedynym ratunkiem dla wielu firm amerykańskich w sprawach właśnie takich jak gaz łupkowy, w sprawach takich jak tytoń, że jeżeli oni tutaj nie znajdą rynku, oni po prostu za kary, które dostali w Ameryce, po prostu leżą i kwiczą, nie? I po prostu przestają istnieć. No i on mówi, że przy gazie łupkowym jest potworny syf i tam po prostu ludzie bardzo ostro protestowali przeciwko temu, nie? No bo to jest coś, co... No Bełchatów przy tym to jest bardzo ekologiczne i piękna rzecz, nie? No bo goście tam pompowują tą wodę i tak dalej, wszystko jest skażone, rozwalone, no po prostu wody gruntowe nie istnieją. Koszmar. Zosia, mama chce cię przekonać. Zosia, idziemy do domu?
Idzie, ale do domu, bo cię zabiją.
Tak.
<laughs> Mam gdzie iść.
Znaczy, ja liczę na to, że Zosia urośnie i mnie obroni.
Kubek naszykowany.